Siemano, z tej strony BEATY i witam was w kolejnym odcinku z Metin 2 TBD. A więc tak, zaczynamy sobie od misji na bojowca. Ja tutaj gościowi płacę kasę 500k przed misją. Jeżeli misja się... Masz tutaj jeszcze fioletowe potki. Jeżeli misja się uda, to daję mu jeszcze złotą piłkę, a jeżeli misja się nie uda, no to daję mu drugie 500k. Także jedną mogę mu zieloną dać. Także co? Zaraz zaczynam misję, tylko on pójdzie jeszcze na pustynię, idź na pustynię. I startujemy. Okej. Myślę, że powinniśmy dać radę w dwóch. On mówił, że ma dobre EQ, że zabije 60, 70 łuczników sam, no to ja 30-40 tam też zabiję. Odpalę się jakoś tak ładnie. Tutaj mam Ebonę plus 4. Także co? Ja wam będę tutaj może gdzieś tak w połowie wam powiem, jak to idzie. I czy dam radę, czy nie. Jak nie dam rady, no to spróbuję jutro. Co to za problem medal za 50k załatwić. Sprzedam te piłki, hajs będzie. Więc... Aha, pewnie się źle tepnął. To dobra. Także na razie robię krótkie cięcie. Ok, jak tutaj widać na załączonym obrazku mam tutaj 52 łuczników i 21 minut, czyli czysto teoretycznie powinienem się wyrobić na spokojnie, bo już ubiliśmy połowę, a zostało jeszcze 2/3 czasu. Czyli myślę, że na spokojnie tutaj mogę sobie nawet wybijać spoty. Przy okazji trochę przywalę expa, expa. I tak, pamiątki, nie pamiątki, tylko strony pamiętnika mam dopiero od 40 levela, więc na razie mam skończone misje fabularne, że tak powiem, levelowe. I co? No i na razie sobie tutaj bijemy. Coś mi tutaj przystanęło, widzę. Kurde, żeby mnie nie zajebali. Okej. Czemu się zbugowało? No nie, nie zbugowało się. No. I w ogóle teraz zobaczyłem, że mam w ekwipunku wachlarz na 40 level, znowu z 6 inteligencji. To jest dziwne, bo nie zauważyłem go przedtem. I już mam dwa wachlarze 6 inta. Tego pewnie sprzedam za małą cenę, bo teraz takie wachlarzyki to nic nie chodzą. Bo są te zmianki dodania. Także co, myślę, że będziemy się widzieć już przy oddawaniu misji. Pokażę wam, ile czasu mi zostało do końca. I oddamy sobie misję. Także na razie krótkie ZW. Ok, zostało dwóch łuczników. Tutaj mam jednego.
I zaraz będę miał drugiego. Ok, już jest. Koniec. Stajenny. Lecę do M1. Tutaj przy was. Ściągnę sobie to. Widzieliście, tam zostało 13 chyba minut, czy tam 12. Gdzie ja jestem? Aha, dobra, tutaj. O, w ogóle polecam wam to miejsce na robienia bojowca. <clears throat> Dużo się respi tych łuczników tam. Sobie stajecie na tej, tutaj gdzieś na tej dróżce. Wybijacie sobie spoty. Dzięki, dzięki. Wie już gość, że będzie na YouTubie. Wracamy, jutro będę miał bojowca. Pokażę wam sposób zarobku numer chyba 5 albo 6, chyba 6. I tak, muszę sprzedać te piłki, będę miał jedną mniej. Ale to zaraz sobie pojadę do M2. Dropam jedna piłkę, miałem 9, czyli będę miał już znowu tą piłkę, więc żadnych strat oprócz 500k i trochę potek nie wyniosłem. Ja już dojeżdżam, ziomek. A ja już jadę. Ok. No i lecimy sobie tutaj do M1. Do stajennego zdać mu raport. Raport o poważnym zabójstwie łuczników. Ok. To jest jakiś FMS? No fajny nawet. No dobra. I chodź. Dobra, oddajemy misję. Pyk. Wyniki egzaminu. Dzięki, dzięki. A, muszę mieć 500k. Jak się stało, tak się stało. Ja mu daję złotą piłkę. Masz. Wszystko nagrane. Dzięki, ziom. Powiedziałem, że dam mu linka. Chwilę jeszcze go dam do przyjaciół, żeby... Dam mu linka do tego filmu, bo sobie chcę pooglądać chłopak. Także ja robię na razie krótkie cięcie i widzimy się przy sposobie zarobku. Także ZW. Ok, pojedziemy zobaczyć, czy możemy odebrać już swojego bojowego konia. Księga opancerzenia jest gotowa. Mogę już odebrać konika? Uhuhu! Gitara. Panowie i panie, zaraz wam pokażę, co tu się wyprawia. No chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, kapucynie. Chwila, tego odeślę. Przywołamy sobie mojego bojowego konia. Zostało mi 6k. Tak. Zostało mi 6k. Nie mam czasu wystawić sklepa, bo jestem w robocie. Patrzcie, tutaj mam bojowego konia. O kurde. Myszka mi się wiesza.
No. Spokojnie już mogę... A, muszę sobie jeszcze poszukać. No kurde, wkurza mnie ta myszka. Muszę sobie poszukać tych OZ-ek Wirmiecza, tak ogólnie. Ale nie mam na razie kasy. 100 piłek, 4 kk. Mam tylko te piłki na sprzedaż. Kurde, nie mogę się ruszyć, a chcę iść coś posprzedać. Dobra, nieważne, bo się wkurzam na tą myszkę, nie mogę wytrzymać. Widzimy się przy sposobie zarobku, bo w tym odcinku będzie następny. Także krótkie cięcie. Okej, lecimy tu jeszcze przy okazji jakąś misję miałem, więc sobie od razu zrobiłem jakiś topór od dzikich generałów. Zawsze trochę expa. No, 10%. Kurde, jak ścięło. Jadę sobie teraz od razu piłeczkę oddać. Byłem na Metinie zazdrości sprawdzić jakie hity. I powiem wam, że nawet spoko. Przedtem jak biłem z tego ze stania normalnie w Metina na 30 level, to biłem po 500, a teraz biję w Metina 35 level na bojowcu po 700, więc kurde, no myszka mnie denerwuje dzisiaj. Więc jest gitara, odrobiłem tą piłkę z wczorajszego bojowca. I póki co nie mogę wam pokazać sposobu zarobku, bo nie mam na razie kasy na to co trzeba. Więc muszę zarobić trochę kaski, posprzedawać jakieś piłki i wtedy dopiero wam pokażę sposób zarobku. Przy okazji ogarnąłem, że cena piłek strasznie wzrosła. Jak miałem je sprzedawać przedtem, to chodziły mniej niż po 600k. Myszka mnie tak wkurza, że zaraz ją rozwalę. A teraz to piłki po 700 widzę, 750k, bo już się event zbliża ku końcowi. Teraz mamy chyba 11 lipca, a event się kończy 13 lipca, więc wszyscy teraz chcą nadymać jeszcze tych złotych piłek, dlatego wszyscy spamują kupię złote piłki, kupię złote piłki, to już z gościem gadałem. To gościo za 520k jedną sztukę, to powiedziałem mu do widzenia panu. I tyle. Na razie z moich opowieści. Idę wystawić sklep, parę piłek, żeby mieć kasę po prostu na ten sposób zarobku. To nie trzeba dużo. Stokami trzeba mniej więcej, a co? A nie mam. Także na razie robię krótkie cięcie i widzimy się, kiedy już uzbieram pieniążki. Tak. Także ZW. Okej, jestem już z powrotem, zarobiłem trochę kasy, kupiłem 100 piłek, sprzedałem, nie sprzedałem, tylko wymieniłem, mam na razie tyle piłek. I tak, kolejnym sposobem zarobku jest kopanie rud. Każdy wie o tym, że na 30 levelu można kupić sobie kilof u Deokbae, czy coś takiego. On jest w M2.
Tam stoi, u niego się robi tam misję z jakimś tam toporem. Przed chwilą robiłem tam u niego misję, to będziecie wiedzieć, gdzie to jest. I tak, potrzebujecie 30 level oczywiście, żeby założyć kill off. I najlepszym miejscem na wydobywanie tych rud jest oczywiście świątynia Hwang. Świątynia Hwang, miejsce tutaj. Tutaj całe. Tu się respią często rudy. I tutaj na górze. Tak, tutaj możecie sobie nieźle nakopać tych rud. Ja jak miałem tam na PL-u na drugim serwerze, znaczy się na innym serwerze, to był serwer Diumar. Sobie tak dropiłem i sprzedawałem te przetopy, to nawet spoko szło zarobić, więc myślę, że to jest spoko zarobek. Obecnie opłaca się dropić ebonity i niebieskie łzy najbardziej, są opłacalne oczywiście. Ebonity myślę, że wam zajdą tak za 300-400k, niebieskie łzy za 400k, a 400k na TBD to jest sporo. Sporo. Tak, więc musicie być bardzo cierpliwi, to po pierwsze. Musicie mieć na to czas. Musicie mieć no najlepiej dwie postacie plus 30 level ożenione ze sobą, buffa albo kogoś tam, kogo chcecie. I możecie sobie zrobić tak, że jedno konto macie na full ekranie, drugie 800 na 600, czyli ono będzie gdzieś tak dotąd ekranu. Ale to teraz pokazuję tak, jak ja to widzę, nie? I wtedy sobie tak puszczacie dwie postacie naraz i one wam wydobywają i tak jest łatwo. Możecie sobie nawet w tle tutaj puścić jakiś filmik, włączyć dwie postacie na ten 800 na 600. Ja tak dropiłem na tym Diumarze, że robiłem nawet trzy konta. Jedno konto było tu, drugie było tu, a trzecie okno było tu i tutaj miałem filmik na YouTube. I tak sobie siedziałem kilka godzin i dropiłem sobie. Także potrzebujecie dużo czasu. Dużo kasy w to nie trzeba, ale dużo kasy można z tego wyciągnąć. Nie wiem, czemu się tak syplenie. Czyli czy ładujecie 80k w kill off, pamiętajcie, że musicie mieć 80k na kill off. Ładujecie 80k na kill off, przy jednym ebonicie już macie 400-300k. A i tak, jeszcze wam opowiem, jak robić te ebonity. Do zrobienia ebonitu potrzebujecie 100 rudy ebonitu, którą wydobywacie właśnie tutaj. I tak, i idziecie do kowala gildijnego. Zaraz wam pokażę, gdzie są kowale gildijne. M1. Kowal gildijny jest tak jakby z określoną swoją specjalizacją, którą ulepsza. Na przykład jest kowal niebiańskich łez, kowal ebonitowy. I jeżeli ulepszycie u kowala ebonitowego ebonit, to macie 60% szans na to, że wam on wejdzie. Potrzebujecie do tego jeszcze kamienia duszy od 0 do plus 2, czyli 0, plus 1 i plus 2 możecie brać. I co jeszcze? I płacicie tam nie wiem ile, 2K, 1K, w każdym bądź razie to jest bardzo niewielka cena. Bardzo niewielka, hehe, hehe, hehe. Czyli jeżeli ulepszacie u tego gościa, z którego pochodzi te kawałki rudy. Tutaj macie kowali gildijnych chyba, albo ich tutaj jeszcze nie ma. Aha, to jeszcze nie ma, fajnie. Fajnie, że to jeszcze nie ma kowali gildijnych. W każdym razie jakby co, to wiecie, że jest taka mapka na PL-u. Na tym innym serwerze to jest zapchane tego... Wszędzie są te ziemie. A to dopiero się serwer rozwija, więc tutaj nie może być dużo ziemi. Nie wiem, po co tu przyszedłem. Także jeżeli byście chcieli ulepszyć na przykład ebonit, a będzie ten kowal ebonitowy, to nie, jeżeli chcecie ulepszyć na ebonit, a będzie kowal diamentowy, to możecie to zrobić, ale zrobicie to za tyle samo kasy. Też trzeba kamień duszy, ale z szansą 30%. Kowale są tutaj. Także tutaj powinni być, nie ma tutaj. Tutaj są jakieś dwa kowale. Tutaj są kowale. I tutaj są kowale. Tutaj nie ma. Także tutaj sobie podchodzicie do takiego ziomeczka. Zaraz może znajdziemy. <clears throat> Pamiętajcie, w świątyni Chwang jest najlepiej. Bo tam respią się te rudy i w świątyni Chwang respią się także w tym miejscu, gdzie pokazywałem, respią się ebonity, niebiańskie łzy, ametysty, kryształy, diamenty. Także najlepsze wszystkie, które mogą być rudy, tam się respią i w naprawdę małym obszarze. No i tutaj mamy ebonitowego alchemika. Możemy sobie ulepszyć u niego właśnie ebonit z szansą 60% lub coś innego z szansą 30%. Także to jest warte do zapamiętania. Może niektórzy tego nie wiedzą, więc powiedziałem. Myślę, że to było dosyć ważne, tak, bo niektórzy nie wiedzą, jak się to robi.
I co? Ja już będę kończył ten odcinek. Ten odcinek będzie miał, nie wiem, 10 minut max, więc będzie trochę krótszy. W następnym odcinku poszukamy sobie z OZ-ki, sprzedam piłki i co jeszcze? I rozglądniemy się nad jakimiś itemami, 1,5K HP. Myślę, bo będę miał kaskę. W sumie będę musiał troszeczkę poczekać, bo aktualnie złote piłki z ceny 600k wzrosły już ponad 1kk, więc teraz wszyscy spamią, że kupują te piłki, bla bla bla. I tak, muszę trochę poczekać, jeszcze sprzedamy może drożej. Póki co myślę, że zarobię trochę na tym. Kupimy sobie jakieś itemki z HP. Potem wbijemy może jakiś level, żeby mieć wszystkie skille, 37, 38 chyba. Nie, bo berka nie będę na razie dawał, bo na pierwszym punkcie nie opłaca się. Weźmiemy sobie, wbijemy 37. Bo jak mówiłem, nie będę stał na 35 levelu. I tak. To by było już na tyle. Odcinek przed tym ma 20 minut, ten będzie miał około 10 minut, więc myślę, że spoko. Spoko, spoko. Lubicie odcinki 20-minutowe? Jeżeli tak, to piszcie. I będę robił takie 10, 15, maksymalnie 20-minutowe. Dłużej nie. Tak myślę. Także <clears throat> dziękuję za oglądanie, dziękuję za subskrypcję, za komentarze, za wszystko, co dobre w moją stronę. Ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Siema!